Dobra, Kacperek. Mając składniki do antidotum, możemy je zacząć robić.
No.
Trzy marchewki, jedno złote jabłko, pięć strzał.
I beczka piwa.
Dobra, nie będzie siedem strzał chyba. I beczka piwa. Dobra. Cyk. Cyk. I cyk. Ej, Kacperek, w sumie minęło kilka godzin.
No. No.
Odkąd antidotum? Już jest. Już jest antidotum. Już mamy je. Możemy iść po hakagenta.
Tylko to tamten spierdzielił. Tamten spierdzielił.
Co?
Tak, agent spierdzielił.
Nie! On pewnie wraca do rezydencji. Wiem, znaczy do tej, do wiesz. Do galerii.
Nie mów, że cię, że cię porwaliśmy. Dobra, nie zaatakują nas. Chyba. Dobra, to budujemy to obserwatorium?
Co? Widzę, że, że wali śniegiem.
Czarsonus? No wali śniegiem, wali.
I myślę...
Budujemy to obserwatorium?
Myślę, że wybiorę się do mojego domu. Chwilę.
To ja w tym czasie buduję obserwatorium.
Bo kiedyś hakagentowi bo mi nie był potrzebny, ja ogólnie wolę dużo bardziej PlayStation. A hakagentowi kiedyś zapierdzieliłem Xboxa z domu. Jeszcze przed tym całą apokalipsą. Ej, jest tu jakieś miejsce na telewizor?
Nie wiem.
Dobra, to będzie Xbox od hakagenta. I myślę, że możemy przeszukać dom. Co myślisz o tym?
A co?
Znaczy, najpierw w sumie i tak chodź do tego. Do naszego pokoju. Jakiego waszego? Sorry, do mieszkania Ferdka.
No w sumie.
Ja już śpię. A gdzie to się stało?
O.
Dobra, to ja wracam do budowy obserwatorium, które nam będzie
Nie, chodź teraz. Idziemy gdzieś.
gdzieś na pewno.
Jak myślisz, gdzie możemy teraz się udać?
Nie wiem, zoo, ale zoo jest niebezpieczne.
Wiem, że to zabrzmi głupio, ale może spróbujmy sprawdzić rezydencję.
Zawsze głupio, ale jesteśmy mężczyznami, czyli głupie pomysły zawsze wygrywają. Już nas wykryli.
Możliwe, że jakieś... Ojejku!
Wykryli nas!
Widzę właśnie!
Mały zombie!
Szybko gdzieś... Nie! Musimy znaleźć hack agenta, bo on gdzieś tu uciekł. On jest na górze na pewno.
Jest totalna ciemnica, tam nic nie widać, Charleston, to serio głupi pomysł.
Dobra, dostałem się na górę. Są już zombie. O nie, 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 nie.
Na górze też są?
Dobra. Oj, w sumie. Nie wiem, gdzie może być hack agent. Wiesz gdzie?
Gdzie?
W McDonaldzie.
Czy on jest grubą świnią?
Nie jest, ale...
Czego?
Maczka każdy lubi.
No.
Tylko cichutko, po cichutku.
Widzę go.
Jest tu! Jest tu!
Zawsze w serialach jest tak.
Nie! Dobra, zrzucam je go! Szybko, bo tam się wylało. Dobra, jest! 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 Zabrały go!
Brali go.
Zabrały go, widziałeś?
Czyli on został zdeteronizowany. Ocie!
Mają go schowanego.
Wracamy do, wracamy do bazy. Wracamy do bazy, nie ma co.
Nie ma.
Jupi! Dobra, nie komentuję tego, to było na serio głupie.
Ale chyba jest wyleczony.
Może się w porę obudzi. I schowa.
Może zostanie znowu otruty. Obserwatorium teraz jest wolne.
Chcę zobaczyć, jak ono wygląda.
To jak to wygląda? Stary, w twoim pokoju jest obserwatorium, tu jest biuro księga.
Dobra.
Tutaj, chodź, Czarsonus. Czarsonus! Tutaj jest, kuźwa. Chodź tam do mnie, bo tu już jest wejście.
Dobra, już idę do ciebie.
Już jest, jest krótka droga, dosłownie. Tu się wchodzi. Jest jeszcze biuro impostor G.
Dobra.
No i są schody na sam szczyt.
Co to za parkour zrobiłeś do tego obserwatorium?
Właśnie chcę to dokończyć.
Idzie dalej.
No tam, tam do biura impostor tego to już są te schody. Normalnie.
Dobra, wiesz co? Walę to.
Chodź tu, dosłownie.